Witam. Tutaj Wam pokażę filmik, w jaki prosty sposób za praktycznie 20 zł, bo tyle kosztowały mi arkusze tych styropianów, ocieplić wydzielone miejsce, w którym będziemy umieszczać rośliny, które mają problem z przetrwaniem zimy. W sensie chodzi o bryłę korzeniową, że jak jest duży mróz, to potrafią przemarznąć i już na wiosnę nie wystartują. Tutaj są akurat trawy pampasowe. Tu już mamy 10 grudzień w tym momencie, jeszcze nie było takich dużych mrozy, ale jak przyjdą takie po minus 20, są możliwe to jest. Więc tak jak w tamtym roku co się stało, nie było kryte, były postawione załóżmy w pustym miejscu, tutaj tak jak tutaj na tym przykładzie. I co? I przemarzły i nie wypuściły. Więc w tym roku postanowiłem zrobić coś takiego, że ociepliłem, wydzieliłem taki kawałeczek, ociepliłem styropianem. No bardzo łatwo, nie trzeba go sklejać, tylko po prostu dostawiłem cegły tutaj, żeby to się nie przesuwało, żeby było stabilne. Tak jak w tym przypadku. Z każdej strony mamy troszkę miejsca i na wierzch przysypiemy po prostu samymi liśćmi. Nie będziemy włókniną niczym, same liście będą wypełnieniem tutaj między tymi wszystkimi szparami. Akurat tu są we worku, ale to jest na kompost liściowy w tych workach, w tych trzech. To będzie pół roku sobie dochodziło. A tutaj zrobimy styropian. Styropian piątka wystarczy. O, tutaj mamy 50, żeby było pokazane. 50 w zupełności wystarczy, aby to wykonać. Więc co? No, pozostało mi tylko pozbierać jeszcze liście, które są jeszcze opadnięte na trawniku. Bo tam jest akurat dużo liści. Tam widać po drzewam. Tu mamy to tak samo drzewa i pozbieramy i wypełnimy tutaj po prostu te wszystkie luki i przysypiemy tak, żeby było wypełnienie liśćmi i zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Czy to wszystko będzie żyło. Dobra. No to wszystko. Pozdrawiam. I w przyszłym roku, gdzieś tak w kwietniu, spróbuję nagrać filmik. Zobaczymy, czy to się przetrwało, czy wystartują te trawy pampasowe. Dobra. Pozdrawiam. O, tam mamy jeszcze trawy pampasowe, ale one są w gruncie, więc tamte one sobie spokojnie sobie przeżyją. O, i tu mamy pampasówkę piękną Zebriniusa. Dobra. Tak jak mówiłem. Wypełnimy liśćmi i pozostawimy na okres zimowy i zobaczymy na wiosnę. Pozdrawiam i miłego oglądania. Pozdrawiam.